Dzień dobry, jak zawsze z wielką radością i przyjemnością po raz kolejny w Śniadaniu z Mistrzem w Szkole z Charakterem mamy przyjemność gościć pana Witolda Beresia. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Koło mnie po raz kolejny pańskie książki i tym razem to taka książka, tak jak powiedziałem w przedmowie naszej rozmowy, że ona jest taka adwentowa, taka świąteczna, Anioły w Krakowie. To już jest taki tryptyk anielski. Jak bardzo te anioły w tym tryptyku się panu Witoldowi Beresiowi ukazały, a szczególnie jeden anioł, który pod różnymi imionami występuje, ale tak naprawdę to anioł aktor.
Anioł aktor, no ale tam w książce też jest anioł upadły wyraźnie, diabeł, który się pojawia na ulicach polskich miast i im podpowiada złe rzeczy. To jest tak, rzeczywiście, kiedy mój przyjaciel Baron przed wieloma laty, reżyser dziś uznany, teatralny i filmowy, zaczynał swoją karierę i zaproponował mi, żebyśmy zrobili film o człowieku, który patrzy z taką naiwnością na świat i widzi jego dobre strony, to bardzo szybko wpadliśmy na pomysł, że to powinien być ktoś nieziemski. No ale nie lubimy science fiction i pomyśleliśmy, że dobrze byłoby skonfrontować z bólem ziemskim anioła. No, czy anioły są? Jak wiecie wszyscy, anioły na pewno spotykamy. Ja wierzę w to, że wielu moich przyjaciół, moich, moich bliskich, moich najbliższych, moja maleńka wnuczka, to są anioły w czystej postaci i głęboko w to wierzę. I ten anioł został stworzony pod Krzysztofa Globisza. Krzysztof Globisz, wybitny aktor, dzisiaj niestety nie grywa dużo, bo kilka lat temu, dobrych kilka lat temu przeszedł ciężki udar, ale stał się naszym przyjacielem i nakręciliśmy z nim dwa filmy, póki był zdrowy. Anioł w Krakowie, to jest jak anioł ląduje na ziemi, ma lecieć do Holland, ale ktoś mu złośliwie zmienia literkę H na P i ląduje w Poland, w Krakowie. I drugi film, kiedy anioł staje się ziemski, zakochuje się w kobiecie, jest szczęśliwy i mieszka w Krakowie oczywiście. I trzeci film niedawno, Prawdziwe życie aniołów, który opowiada historię aktora, który przeżywa ciężki udar. Również gra to Krzysztof Globisz, który jest po ciężkim udarze i nie może w pełni grać, tak jak kiedyś, a jednak gra wspaniale. I wiecie, jak to jest? Jeżeli się o czymś często myśli, rozmawia z przyjaciółmi, yy, żyje tym, to nagle się okazuje, że to wszystko się składa w całość i któregoś dnia krzyknąłem Eureka, wyskakując z wanny, mówiąc, no tak, przecież To jest właściwie jedna opowieść. Wyobraźcie sobie, że ktoś wpada w ciężką chorobę, dostaje udaru, wylewu, zapada w śpiączkę i wydaje mu się, że jest aniołem, który ma na ziemi głosić dobrą nowinę, ale tak naprawdę w tym samym czasie jego przyjaciele i jego żona niezwykła, to prawdziwa postać, ratują go z tej choroby i w taki wzruszający sposób przywracają go do życia. Więc to porównanie tych aniołów wymyślonych, bajkowych, lądujących prosto z nieba na ulicach Krakowa, Gliwic czy dowolnych miast, styka się z tymi aniołami, które są naprawdę w naszym życiu, a, a w które ja bardzo wierzę.
Ale ta książka ma także anielską budowę i też związaną z pewnym krakowskim aniołem, którego już wśród nas nie ma, bo ta budowa książki przypomniała mi od razu piosenkę Marka Grechuty Wiosna, ach to ty. Mamy cztery pory roku: wiosna, lato, jesień, zima. Najkrótsza jest ta zima. E, skąd pomysł na te cztery pory roku, trochę jak u Vivaldiego, trochę chyba bardziej jak u Marka Grechuty, bo to był taki krakowski anioł, panu na pewno bliski. I właśnie jak bardzo te pory roku też definiują, co też w tej książce jest bardzo odczuwalne, upływ i przepływ czasu, że coś, z czym coś poznajemy, a coś do nas przychodzi, ale to przemija i tak gonimy ten czas, jak w piosence Jacka Kaczmarskiego, a czas goni nas i chłoszcze po piętach raz po raz. Jak jest z tą budową tych czterech pór roku, z upływem czasu i z tą anielskością Marka Grechuty w tych czterech rozdziałach.
Te cztery pory roku to rzeczywiście uniwersalny chwyt. Z tego, co ja pamiętam, to nawet chyba przed Vivaldim się to pojawiało, bo to taka, taki pomysł na to, żeby rzeczywiście pokazać upływ czasu. Mnie się przypominają filmy, które polegały na tym, że po prostu jeden z bohaterów robił zdjęcia tego samego miejsca przez trzysta sześćdziesiąt dni w roku i niby się nic nie działo, a jednak się bardzo działo, bo w tym zdjęciu te, te budynki niby stały tak samo, a jednak się zmieniały, nie tylko dlatego, że był śnieg i deszcz, ale dlatego, że się starzały, niszczyły. Więc tak, to jest taki plan, i, ale jest w tym, mówiliśmy, myślałem też o tym adwencie. Nie dlatego, żeby to było, nie chcę powiedzieć, że to ma być książka religijna, wyznaniowa, ale ona przypomina nam, że nawet jeżeli człowieku jesteś niewierzący czy mało wierzący, to wiesz dobrze, że zwieńczeniem roku jest coś niezwykłego. Ja akurat święta Bożego Narodzenia wyżej cenię niż Wielkanoc, trochę tak żartując, ale one są w polskiej kulturze czymś naprawdę niezwykłym. To jest takie, um, takie spięcie wszystkich, odłożenie wszystkich smutków, przemijanie czasu, które przez cały rok nas męczy. Mamy teraz za oknami jesień, w chwili, kiedy to mówię, jest zimno, ponuro i deszcz pada. No ale przecież wiemy, że za chwilkę przyjdzie Boże Narodzenie. Kto będzie miał siłę, ja będę miał. Pójdę na pasterkę, zjemy, połamiemy się opłatkiem. Ja chciałbym zacytować takiego pisarza brytyjskiego, który powiedział, choć był niewierzący, że bardzo wysoko ceni przesądy swojego plemienia. Trzeba się cieszyć z tych zjawisk, ze świąt, z możliwości spotkania z bliskimi. Święta mają taką moc, że łagodzą. Więc dlatego kończę tę książkę zimą i bohater w, czwartym, w czwartej części w zimie wychodzi ze szpitala, szczęśliwie uratowany przez Jerzego Trelę i przez swoją żonę Agnieszkę, i przez przyjaciół, i przez lekarzy, ale te dwie, i jedzie w góry na Wigilię, gdzie cała rodzina się zjeżdża, ale mało tego. Po chwilę e, okazuje się, że ten jeden talerz zostawiony dla niespodziewanego gościa to jest za mało, bo schodzi się multum przyjaciół i znajomych. I wszyscy przeżywają tę, tę chwilę po swojemu, ale radośnie. Więc to może ktoś w to nie uwierzy, ale ja w to bardzo mam w sobie głęboko wprasowane. Nawet jeżeli człowieku ci jest źle przez cały rok, ta ponura wiosna kończy się chorobą, później trzeba w wakacje i wiosną leże, jesienią leżeć w szpitalu. Prawdę mówiąc, zdarzyła mi się taka historia osobiście dwa lata temu. To było bardzo ciężkie przeżycie, ale wyszedłem na święta. Właśnie wyszedłem na święta i przytuliłem małą wnuczkę i byłem przeszczęśliwym człowiekiem i tego wam wszystkim życzę. Jeżeli zerkniecie przy okazji do książki Anioły w Krakowie, to zobaczycie, że ona się kończy w ogóle takim ważnym zdaniem. Nieprawdy sukoj ino kolegów. Tak mówił ksiądz profesor Józef Tischner, ważna postać, dziś już czasami zapominana, ale to jest jeden z tych duchownych, którzy zmieniali, zmieniali świat i zmienili świat na lepsze. Na pewno mnie zmienili.
No właśnie, my w tej książce odnajdujemy wiele postaci, i księdza Tischnera, i kogoś na ulicy Szerokiej, i kogoś z renesansu, z miejscowości Vinci. I nagle się okaże, że ta liczba osób, które spotykamy na kartach pańskiej książki, to jest taki kalendarz adwentowy. Taki spotykamy kogoś, kogo e, Za każdym razem odkrywamy i ktoś nam ma przynosić takie skojarzenia i to końcowe zdanie, że właśnie ten panteon tych osób adwentowych, tego kalendarza adwentowego, to są wszyscy nasi najbliżsi. Trzymając się tych krakowskich klimatów, tych miejsc, no bo to wszakże ten anioł osiadł w Krakowie. Może to jest siła Krakowa, właśnie ta tradycja przyjaźni związanych ze spotykanymi ludźmi, przyjaźni związanych z takimi miejscami choćby jak Piwnica pod Baranami, gdzie ta kolenda dla nieobecnych jest zawsze obecna. I moje rozwlekłe pytanie dotyczy właśnie tego kalendarza. Jak, jak ten kalendarz tych osób, które się na kartach powieści pojawiają, jest zbudowany wobec takiego, tej metafory kalendarza adwentowego? Czy ci wszyscy ludzie nas tak strasznie, czy autora, czy bohaterów ubogacają, czynią nas lepszymi, że właśnie powinniśmy być otwarci na spotkanie z drugim człowiekiem?
Wiesz, ja jestem przeszczęśliwy słuchając tego właśnie, co powiedziałeś, bo to jest tak, autor pisze i płynie. Spróbujcie kiedyś pisać. W większości wypadków nie udaje się pilnowanie planu, bo to gdzieś człowieka ciągnie. A później ktoś czyta i odnajduje rzeczy, które ja podświadomie zupełnie ukryłem. Rzeczywiście to jest kalendarz adwentowy, dlatego że te kalendarze adwentowe, które znamy, mają ten urok swój ze świata dziecka. Otwiera, że w środku czekoladka na nagrodę, tak? I ja odkrywam te postacie. To są wszystkie postacie pozytywne. Zło, które się w tej książce pojawia, to jest wyraźnie taki demon, który się tam przewija po ulicach i upadły anioł, ale nie ma siły dostatecznie, żeby zaszkodzić. Ale te postacie odkrywane mają nam przypomnieć o tym, i ja mam nadzieję, że nie tylko, że w Krakowie można je spotkać. Ja się cieszę z tego, co powiedziałeś, bo Kraków jest. Mam nadzieję, że może wiosna, jak będzie trochę cieplej, przyjedziesz z uczniami czy z przyjaciółmi i przejdziemy się po kilku miejscach krakowskich, gdzie spotykają się anioły, a taki jest cały cykl rozdziałów w tej książce. Ale te miejsca są w Gliwicach, są w innych miejscach, w innych miastach również. Bo naprawdę najszczerzej w to wierzę, że jak poskrobiesz pod tym kalendarzem adwentowym, który jest zbudowany z tych postaci, z kumpli, koleżanek, najbliższej rodziny, brata, z którym się kłócisz, <laughs> siostra, która, siostry, która cię złości, nauczyciela, który cię irytuje, to jak poskrobiesz pod tym z takim nastawieniem, Idzie koniec roku, będzie biało, będzie cicho, będzie spokojnie, to znajdziesz w każdym z nich coś dobrego. To mogą być zaskakujące odkrycia. To, to jest lepsze niż najlepsza czekolada ukryta pod tym sreberkiem w kalendarzu. Więc no, bardzo ci dziękuję za to porównanie. Naprawdę jestem wzruszony i naprawdę chciałbym wszystkich namawiać. Nie myślę, że to jest tylko takie piękno duchowskie, że tam o, trzeba się kochać. Nie, to, to nie to, że trzeba się kochać, ale warto widzieć fajnych bliźnich. I nagle się okazuje, że mój świat też jest wtedy ciekawszy.
Tu dużo jest takich stron, gdzie tych fajnych bliźnich widzimy. Ja się tu, rozmawiając teraz z tobą, zatrzymałem na jednej stronie, którą sobie zaznaczyłem, bo na pewno pamiętasz krakowską piosenkę związaną z widokiem na dzielnicę Krakowa, pejzaż horyzontalny, człowiek jak stwórca nieobliczalny. E, piosenka Wieśka Dymnego, a tu jest słów kilka ciepłych o takim aniele jak Anna Dymna się pojawia, ale pojawia się też taka poetka, która przenikała przez Kraków, ale pozostała w interpretacji piosenki Kiedy umrę, e, Halina Poświatowska. I to jest pytanie, że my tu odmieniamy tego anioła przez rodzaj męski. Nie wiem, jakby należało powiedzieć, żeby nie trywializować rodzaju żeńskiego, jeżeli chodzi o anioły, ale jak ważną w budowaniu tej książki i w opowieści o Krzysztofie Globiszu był właśnie ten akcent anielstwa związanego z kobiecością. Jak bardzo przy tym wychodzeniu z choroby, ale też przy tych opowieściach, przy tych stacjach adwentowych, tego kalendarza adwentowego, jak często my zapominamy, a tu rozmawiamy jako dwaj mężczyźni, o cieple kobiet i o mądrości kobiet.
No, ja jestem fanatycznym wyznawcą tezy, że piękniejszego zjawiska, lepszego i bardziej kochanego niż kobieta w każdym wieku nie ma. Absolutnie. Więc w naturalny sposób to kobiety są mm, predestynowane do bycia aniołami. Używam akurat formy męskiej, można by mówić anielice, ale to wtedy brzmi zbyt protekcjonalnie. Więc mówię o aniołach, kobietach, aniołach. Jest ich mnóstwo w naszym życiu i w tej książce tak też jest Krystyna Zachwatowicz-Wajdowa, kobieta, która była opoką dla swojego męża, wybitnego twórcy w ogóle w historii kultury nie tylko polskiej, ale światowej. Jest Beata Rybotycka, pieśniarka, aktorka, żona wspaniałego reżysera i twórcy Teatru Stół Krzysztofa Jasińskiego.
Jest Katarzyna Morstin, która była niby sekretarką w Tygodniku Powszechnym Jerzego Turowicza, ale budowała atmosferę w tym tygodniku. Jest Wisława Szymborska. Są pieśniarki, które śpiewają z Leopoldem Kozłowskim żydowskie piosenki na Kazimierzu. Słowem, kobiet ci tu dostatek. No tak, ale to naprawdę namawiam też do tego, żeby nie tylko z grzeczności, ale z przekonania dostrzegać. Ja w to wierzę, że kobiety nie tylko to, bo chcę powiedzieć, że to nie chodzi tylko o piękno, piękno wewnętrzne również, prawda? To nie chodzi o to, w ogóle nie ma, naprawdę piękną osobą jest ta, która jest piękna i czasami doskonale każdy to widzi, kobieta w mężczyźnie, mężczyzna w kobiecie, bo ma coś dziwnego, innego w sobie, coś, co nas urzeka. Więc to piękno ludzkie w kobietach ja dostrzegam potężnie i w książce są one, powiem po polsku, cholernie ważne.
O ile mamy kłopot z rodzajem żeńskim aniołów, tak jak powiedziałeś, nie należy tego trywializować, to o tyle książka to jest ta książka, to jest rodzaj żeński. I o tytułach niektórych książek, jako takich wskazówkach na wszystkie pory roku, to też w tej książce twojej jest bardzo, bardzo wiele. Zatrzymując się kawałek dalej za tym fragmencikiem, do którego przed chwilą się odwołałem, tam pojawiają się i książki Leszka Kołakowskiego, i pojawiają się wiersze Wisławy Szymborskiej, ale też pojawia się taki tekst, do którego znowu wracam, jak przy tym pejzażu horyzontalnym, znowu tekst związany z piwnicą pod baranami Dezyderata. Jakie teksty taki listonosz adwentowy wysłany przez autora książki Anioły w Krakowie, przez Witolda Beresia, by niósł w prezentach, żeby właśnie gdzieś tam jak ten anioł listonosz, który się pojawia, przynieść w prezencie. Jakie to byłyby tytuły?
O, to już teraz mnie zaskoczyłeś, musiałbym się skupić szalenie. Spróbuję to tak krótko powiedzieć, że to na pewno jest yy, troje, czworo pieśniarzy. To na pewno jest Grzegorz Turnau, to na pewno jest Andrzej Sikorowski, to na pewno jest yy, yy, Ewa Demarczyk, yy, to na pewno będzie yy, też yy, autor tekstów Jacek Cygan. Yy, I z tych piosenek to ja muszę powiedzieć, że ja chyba najbardziej lubię poezję, bo to są wiersze, które pisze Andrzej Sikorowski. Ja wiem, że to dla niektórych będzie muzyka z przeszłości i, i teksty z przeszłości, ale wsłuchajcie się, od kultowych Kap Kap płyną łzy poprzez Jesień w Krakowie, aż po najnowsze jego przeboje, to zawsze za tymi słowami stoi nie tylko Kraków, ale coś naprawdę więcej. To znaczy no takie umiłowanie życia, że ten świat jest, jednak ma sens, jest fajny. Nie, nie, nie bójmy się tego. Więc Andrzej Sikorowski i Grzegorz Turnau, no tak, zdecydowanie. Jest jeszcze jeden wielki pieśniarz, który w tej książce się pojawia tylko z boku, ale ja go lubię z tym, że on jest mało anielski, no to jest Maleńczuk. Maleńczuk, który jest wiecznym buntownikiem, wybitną osobowością i artystowską, i, i, i muzyczną, i taką ciekawą, ale on ma diabełka sporego za kołnierzem, tak bym powiedział.
No ale anioły też czasami muszą wyjść na szluga.
No, oczywiście, tak jest.
E, moje pytanie dotyczy jeszcze jednego muzycznego aspektu e, twojej książki. To jest e, kwestia kolęd. Tam się pojawia, czy tekstów piosenek, utworów związanych ze świętami. My za chwilę gdzieś idąc, na, najczęściej na zakupy, tam gdzieś słyszymy w tle, jadąc autem, będziemy słyszeć nieśmiertelne wręcz piosenki, które przypominają nam o Bożym Narodzeniu, o świętach.
Tak.
Ale z jednej strony one są dla nas takim przekleństwem jak dzwonek telefonu, ale z drugiej strony są przypomnieniem i gdzieś taką tęsknotą za magią świąt. Czy Witold Bereś często słucha i kolęd, i utworów związanych ze świętami? I czy one stanowią integralną część takiego pasażu aniołów w Krakowie?
Tak, ale nie tylko kolendy polskie, to trzeba wyraźnie powiedzieć. Ja nie należę do tych, którzy y, przeklinają muzykę anglosaską y, świąteczną. Uważam, że ona wrosła już w kulturę światową bardzo mocno. Oczywiście nie ma piękniejszej kolendy pieśni bożonarodzeniowej niż e, Maluśki, maluśki, kiedy rękawica. To jest absolutnie moim zdaniem arcydzieło poetyckie i muzyczne, równocześnie, jednocześnie niepowtarzalne, inne. Ale te na przykład włoskie kolendy są wspaniałe. Też piosenki, właśnie kolendy to są piosenki bożonarodzeniowe. Więc Śpiew jest w ogóle taką integralną. Ja starałem się w tej książce, jest bardzo dużo muzyki. Ja nie jestem, mam nawet bym powiedział, drewniane ucho mam, ale jakoś muzyka mnie fascynuje. To znaczy najbardziej podziwiam tych, którzy śpiewają i przeżywam to szalenie i budzi to we mnie emocje i złe, i dobre, i wzruszenie, i e, namysł. Więc tutaj starałem się tej muzyki dać dużo. Czy ona wybrzmi w książce? No, mam taką nadzieję, jeżeli zauważyłeś i to może ona jest rzeczywiście ważna. A na święta tak. Na święta wierzę w to, że bez puszczenia, bo mówię, śpiewać bym nie chciał, nie chciałbym tego nikomu zrobić, ale bez puszczenia płyt, których mam, zbieram, właściwie zbieram piosenki na płytach, bo ja jestem jeszcze z epoki płyt C D, no więc puszczam cały zestaw płyt bożonarodzeniowych z różnych krajów. Muszę powiedzieć, że to jest fantastycznych kilka dni, kiedy te święta są, a w tle pachnie, pachnie ryba i lecą włoskie piosenki na przykład bożonarodzeniowe, nie mówiąc o polskich.
To o moje ostatnie pytanie w poszukiwaniu anioła w Krakowie, ono dotyczy właśnie tego tła. Bo jeżeli to wszystko, co opisałeś i związane jest z Krakowem i ze świętami, już się dopełnia, to na pewno jest świąteczny spacer. Wy macie tą możliwość spacerowania po Lasku Wolskim od Kopca tobie bardzo bliskiego, od Kopca Kościuszki w kierunku Kopca Piłsudskiego. No i tam idąc, no nie da się nie dostrzec na horyzoncie, patrząc na południe, gór, które też się pojawiają w twojej książce, ale spod których pochodzi ta twoja ulubiona kolenda Oj maluśki, maluśki, czyli nie ma Tatr.
Tak.
Jak bardzo y, Tatry stają się synonimem y, pewnego znaku rozpoznawczego kultury polskiej w dwudziestym pierwszym wieku, bo one chyba nigdy tak bardzo w naszej kulturze nie były obecne jak w ostatnich latach. Moda na wyjazdy do Zakopanego, na te zatłoczone marsze do Morskiego Oka, czy do Doliny Kościeliskiej, Chochołowskiej, czy też na Giewont. Można temu się dziwić, można z tego się naśmiewać, no ale trudno tego nie dostrzegać i nie dostrzegać, że to tworzy pewien fenomen, który może implikować ludzi do rzeczy szlachetnych i nieszlachetnych, jak wszystko. Jak spowodować, żeby ten widok na Tatry, który rozciąga się z Krakowa, właśnie implikował nas do tego zdania księdza Tischnera, który te Tatry oglądał z Gorców, z Turbacza, że ta przyjaźń jest rzeczą bardzo ważną w naszym życiu.
Tatry, Podhale i górale to jest taka integralna część historii Krakowa. Krakowiacy i górale, to pisano o tym i pisze się. Ja, jeżeli bym ubolewał, to tylko nad tym, że kiedyś Podhale było większą inspiracją dla twórców kultury. Dzisiaj raczej jest inspiracją dla konsumentów. Ale ja y, nie chciałbym pójść, żebyście ktokolwiek poszedł w taką łatwą, a, trzeba pójść na Krupówki, a tam dziki tłum, nic fajnego. Słuchajcie, listopad. Y, Pora, kiedy, no lepiej wczesny niż późny, teraz już pewno listy opadły, liście opadły, ale jest takie miejsce, w którym bardzo często się z przyjaciółmi spotykamy, to jest Łopuszna. Nie w samych Wysokich Tatrach, tylko na Podtatrzu. Miejsce, rodzinny dom i grób dzisiaj księdza profesora Józefa Tischnera. Miejsce, w którym po prostu Tatry zaglądają ci do okien. I jesienią, kiedy tam buczyna dojrzewa, prze, prze, liście buku czerwienieją, to to jest, muszę wam powiedzieć, to jest raj, to jest jesień, to jest cynober, to jest brąz, to jest żółcień, to jest taki oranż lekki i oranż ciemny, gdzieniegdzie jeszcze liście, niektóre zgniłe, niektóre jeszcze zielone i pustka. I kiedy tą Łopuszną, główną drogą idziesz od Turbacza do, do głównej drogi doliną i masz przed sobą Tatry ośnieżone, takie majestatyczne, które stały, stoją i stać będą i widziały wszystko, no to muszę powiedzieć, że nawet ja, człowiek wątpiący, zastanawiam się nad stworzeniem świata i nad tym, jaki on jest piękny i wspaniały i jaki urzekający. Więc yy, nie chciałbym, żeby ktoś o Tatrach i góralach myślał tylko z perspektywy Krupówek, bo to może być <laughs> męczące, zwłaszcza kiedy tam są tłumy, ale jest mnóstwo miejscowości na Podhalu, które trzeba oglądać i niekoniecznie w najwyższym sezonie.
Nie wiem, czy pamiętasz ze swojej młodości piosenkę Idę w góry cieszyć się życiem.
Ach, tak, tak.
No więc my dzisiaj cieszyliśmy się rozmową w Śniadaniu z Mistrzem, z Witoldem Beresiem, autorem książki Anioły w Krakowie, którą wszystkim naszym słuchaczom, wszystkim naszym uczniom polecamy na ten okres oczekiwania na Boże Narodzenie, na ten czas Adwentu.
Powiem od siebie, dobry prezent dla osoby, którą lubisz pod choinkę dać. Ja bym nawet miał takie hasło. Um, anioły w Krakowie, a ty pamiętaj o swoich aniołach. O.
O, dziękujemy. My dzisiaj pamiętaliśmy o Aniele Witoldzie Beresie.
Kłaniam się.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.